Hej, mówi Angelus Dark, witam Was serdecznie na kanale Pasjonatów Gamingu. Chciałbym podsumować opening boxa Modern Horizon 2. No, udało nam się wyjść na plus. Jest to bardzo losowa sprawa, jeśli chodzi o otwieranie ogólnie Magica, ale te boxy są albo super opłacalne, albo strasznie słabe. Tutaj trafiliśmy całkiem przyjemne rzeczy. Tak naprawdę feczyki pomogły zwrócić, ale trafiliśmy jednego Mythica, więc też nie jest źle. Taki Void Waker kosztuje 64,82 grosze. Murkite Regent 96,33 na dzisiaj. Scalding Tarn 92,66. Misty Rainforest 96,73 zł. Sanctifier en-Vec 4,88, więc to taki mini bonus. I w sumie wartość boksa z samych topów to 355 zł 42 grosze, ale mamy również trochę erek. Większość to groszowe sprawy. Necrogoyf, Gaia Wheel, Chiner, Nightmare Adept, Glimpse of Tomorrow, Territorial Kavu, Upheaval i Cursed Totem, które kosztują tak około euro lub mniej. Mamy też trochę komunów i uncomonów, które wyróżniłem z boksa. Loose Focus, Unholy Heat, Goblin Archaeomancer, ale w wersji Old Border. Ornithopter of Paradise. W sumie finansowo nie jest to dużo droga karta, ale bardzo fajna WDH. Prismatic Ending, Flame Rift, The Underworld Cookbook. To sobie potestuję. Przyznam, że karta ma potencjał. I Brainstorm na koniec. Więc zestawik bardzo miły, bardzo przyjemny. No i jak ktoś lubi ryzykować, otwierać boostery, to zachęcam. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia.